Jeśli szukasz produktów do domu, które są kolorowe, ręcznie robione i naprawdę przyciągają wzrok, to filcowa kolekcja jest właśnie dla Ciebie. Mówimy tu o podkładkach pod kubki, matach stołowych, kwiatach, a także tych małych owieczkach z dzwoneczkiem. Kolory przyciągają uwagę, a faktura zachęca, by sięgnąć po produkt. Można je sprzedawać pojedynczo lub w zestawie, albo stworzyć ładny pakiet z owieczką i kwiatami. Może masz też inne produkty, które świetnie pasowałyby do tego zestawu. Dlatego bardzo łatwo jest je wykorzystać do upsellingu. Dodatkowo spełniają oczekiwania klientów, którzy szukają produktów zrównoważonych lub z ciekawą historią. Więc czy możesz to sprzedać? Zaraz się przekonamy. Produkty są wykonane przez wykwalifikowanych rzemieślników w Nepalu z wysokiej jakości filcu, a łodygi również są bardzo solidne i trwałe. Porozmawiajmy więc trochę o tej kolekcji. Najpierw podkładki pod kubki. Mamy je w rozmiarze 10 cm. Dostępne są w kształtach okrągłym i kwadratowym. Możesz wybrać opcję wielokolorową lub odcienie szarości, tak jak tutaj. Są sprzedawane w zestawie po 4 sztuki. Naprawdę piękne akcesoria do domu i będą się wyróżniać w Twoim sklepie. Są tak unikalne, mają ciekawą, wypukłą fakturę. A kiedy klienci poczują ich teksturę, to jest ten moment przyciągania. Jeśli byliby zainteresowani czymś większym lub jeśli chciałbyś mieć coś większego w swoim sklepie, mamy tu piękne podkładki na stół. Te mają 20 cm i są sprzedawane pojedynczo. Mamy kształt gwiazdy, kwadratowy, a także okrągły. W nieco większym rozmiarze mamy opcję owalną, która jest popularna. Mierzy 38 na 18 cm. Naprawdę piękne wzory. Ponownie dostępne także w szarej wersji. Przejdźmy teraz do małych owieczek. To są moje absolutne ulubienice. Dodają uroku Twojej ekspozycji, dodają uroku Twojemu sklepowi. Wnoszą tak piękny charakter. Są takie urocze ze swoim małym dzwoneczkiem. Te również dostępne są w wersji wielokolorowej. Masz czarne i białe. Naprawdę, naprawdę słodkie. Te piękne kwiaty również występują w wielu stylach. Masz do wyboru różne, przeróżne rodzaje kwiatów. Łodygi mają od 25 do 35 cm długości i są plastyczne, więc możesz tworzyć wspaniałe kompozycje. Możesz dodać je do ekspozycji, do wazonu lub bukietu. Możliwości wykorzystania ich są naprawdę ogromne. Dodają uroku nie tylko do kolekcji z filcu, jeśli zamierzasz prezentować produkty z filcu. Świetnie się z nimi komponują, ale możesz je także dodać do innych produktów, na przykład do kosmetyków. Wszystkie są wykonane tradycyjnymi technikami filcowania i są uczciwie pozyskiwane od rzemieślników z Nepalu. Czy możesz to sprzedać?
Oto dlaczego kolekcja z filcu się sprawdza. Wygląda dobrze. Przyjemna w dotyku. Przyciąga klientów, by ją dotknęli, poczuli, a kolory same się sprzedają. Opowiada historię. Produkty są etyczne, ręcznie robione i pochodzą z uczciwego handlu z rzemieślnikami w Nepalu. Są elastyczne, więc możesz je sprzedawać pojedynczo lub w zestawach. Naprawdę łatwo je upsellingować. I są ponadczasowe, więc możesz sprzedawać szare zimą. Urocze wielokolorowe będą dobre na lato, wiosną postaw na owieczki, a kwiaty można sprzedawać przez cały rok. Naprawdę łatwo się sprzedają. Czy potrafisz to sprzedać? Możesz już teraz zamówić kolekcję z filcu. Zamów, wystylizuj, oznacz nas na swoich ekspozycjach. Chętnie zobaczymy, jak przygotujesz swoją ekspozycję. Jeśli podobał Ci się ten film, polub, skomentuj i zasubskrybuj. Dziękujemy za oglądanie.